Dzień dobry, tu Dorota Ożóg, zapraszam na Kawę z Bogiem. Spotkanie krótkie, <laughs> będę się starać, ale inspirujące, wzbogacające. Spotkanie, które ma na celu pobudzić nas do refleksji, do fajnej zadumy, do takiej, do takich budujących myśli. Spotkanie, które ma nas integrować, więc jeśli jesteś, zostaw ślad w komentarzu. Jeśli będziesz oglądać powtórkę, to również, bo te spotkania Kawa z Bogiem właśnie mają na celu nas integrować, budować, żebyśmy się nawzajem wspierali właśnie w budowaniu siebie. Jestem zwolenniczką czytania i polecania książek wzmacniających, rozwojowych, budzących świadomość, ale wszystkie książki mają nad sobą jedną najwie-, najważniejszą książkę, która jak może czytasz tego rodzaju książki, to gdy sięgniesz po tę, tę jedną, o której mówię, to zauważysz, że wszystko, co te niesamowite rozwojowe książki gdzieś tam Ci mówiły, jest już zapisane, tylko może troszkę innym językiem. Mówię o Piśmie Świętym. Pismo Święte to, <clears throat> przepraszam za słowo, książka, która odmieniła moje życie. Gdy wiele lat temu, około osiem lat temu, zaczęłam czytać dzieciom na dobranoc Pismo Święte. Na początku nie było to przyjemne, nie było to fajne, nie było to dla mnie ani nawet ciekawe, nic nie rozumiałam, czułam wręcz bunt i opór, ale czytałam dalej. I niedługo zaczęłam odczuwać świetne emocje, takie ukojenie, taki spokój i pokój. Zaczęłam odczuwać taką radość z tego życia. Od-, zaczęłam odczuwać ciekawość, fascynację, więc możesz sobie pomyśleć, że jakbyśmy takie różne nasze ludzkie emocje poukładali w skalę od takich najcięższych jak żal, strach, smutek, poczucie niesprawiedliwości, pretensje i tak dalej, to poprzez jakąś właśnie taką radość życia, odwagę, chęć, fas-, po, aż po fascynację, to e, ja mogę śmiało powiedzieć, że przeszłam przez całą tę skalę w górę. Mówię o tym em, dosyć w taki poukładany sposób w książce, mm, w książce Kawa z Bogiem, też nieustanna kawa z Bogiem, też jakby to było, gdyby we wszystkich moich książkach, bo na stronie w w w kropka dorota ozog kropka p l możesz zobaczyć moje książki. E, I witam Cię, Agnieszko, jak miło, że jesteś.
E, kochane, e, kochana, e, dzisiaj e, właśnie sięgnę po Pismo Święte. Przeczytamy sobie fragment, więc zostań, jeśli e, chcesz, jeśli czujesz, że, że to jest dla Ciebie, e, bo mnie do tego ciągnie. A wraz z tą moją taką przemianą, metamorfozą samopoczucia, świadomości, emocji, myśli, e, przeszłam taką metamorfozę od robienia rzeczy, które trzeba, które muszę, które ktoś mi każe, które ktoś oczekuje, e, <clears throat> po dzisiaj robienie rzeczy, które czuję. I jeśli czuję pociąg, e, <laughs> żeby <clears throat> robić coś, to po prostu za tym idę. E, więc słucham swojego <clears throat> tego wewnętrznego głosu i nie mówię o wewnętrznym krytyku. Dużo na ten temat piszę w moich książkach, ale tego głosu, który chce nas ludzi prowadzić, bo każdy z nas w sobie ten głos ma, tylko nie, nie wszyscy jesteśmy nauczeni go słuchać. Bardzo często jesteśmy nauczeni go wypierać, ponieważ jesteśmy, nie mówię, że wszyscy, ale w większości na, zaprogramowani jakby na robienie tego, co ktoś myśli, że, że mamy robić, co ktoś nam mówi, co ktoś oczekuje i wybier- nauczeni jesteśmy raczej wybierania tego, co racjonalne, rozsądne, co się powinno, niż tego, co po prostu ze środka czujemy. A to, co czujemy, to do czego gdzieś tam nasze serce e, się wyrywa, to bardzo często jest głos Pana Boga. <laughs> Chodź za mną. <laughs> Puka i kołacze i czeka, aż mu otworzymy. Kochane, widzę też, że dołączyła Ewa. Jak miło, jak cudownie, że jesteście. Dziewczyny, żeby nie przedłużać, bo chcę, żeby nasze spotkania były krótkie. Każdy z nas ma mnóstwo obowiązków, a moje serce w ogóle od dawna e, uwielbiam Stary Testament, w sensie uwielbiam. Po prostu mnie to intryguje, ciekawi, fascynuje. Te wszystkie sytuacje, które są w nim opisane, te cuda, które są w nim opisane. Do wielu z nich nawiązuję w książce Nieustanna Kawa z Bogiem. Więc jeszcze raz powiem, że na w w w kropka dorota ozog kropka p l są moje książki. I, e, i przeczytam dzisiaj, ponieważ mamy nowy rok, czyli jakby wszystko od początku <laughs> można zacząć, można każdego dnia, ale tak nam się ludziom utarło, że jak nowy rok to nowe szanse, nowe postanowienia, nowe możliwości, nowe decyzje. Więc e, mm, zacznijmy od początku, od Księgi e, Rodzaju. E, I przeczytam, e, bo mam czytać sama, e, to mogę czytać na wizji i wtedy nam wszystkim e, to posłuży. Więc to jest przepiękne w ogóle, takie uspokajające. Mam nadzieję, że tego doświadczysz. Więc na początku stworzył Bóg niebo i ziemię, a ziemia była pustkowiem i chaosem, ciemność była nad otchłanią, a Duch Boży unosił się nad powierzchnią wód. Czy czujesz spokój? Czy czujesz pokój?
I rzekł Bóg, niech stanie się światłość. I stała się światłość. I widział Bóg, że światłość była dobra. Oddzielił tedy Bóg światłość od ciemności. I nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą. I nastał wieczór, i nastał poranek, dzień pierwszy. Potem rzekł Bóg, niech powstanie sklepienie pośród wód i niech oddzieli wody od wód. Uczynił więc Bóg sklepienie i oddzielił wody pod sklepieniem od wód nad sklepieniem. I tak się stało. I nazwał Bóg sklepienie niebem. I, i nastał wieczór, i nastał poranek, dzień drugi. Potem rzekł Bóg, niech się zbiorą wody na, spod nieba na jedno miejsce i niech się ukaże suchy ląd. I tak się stało. Wtedy nazwał Bóg suchy ląd ziemią, a zbiorowisko wód nazwał morzem. I widział Bóg, że to było dobre. Potem rzekł Bóg, niech się zazieleni ziemia zieloną trawą, wydającą nasienie i drzewem owocowym, rodzącym według rodzaju swego owoc, w którym jest jego nasienie na ziemi. I tak się stało. I wydała ziemia zieleń, ziele wydające nasienie według rodzajów jego i drzewo owocowe, w którym jest nasienie według rodzaju jego. I widział Bóg, że to było dobre. I nastał wieczór, i nastał poranek, dzień trzeci. Potem rzekł Bóg, niech powstaną światła na sklepieniu niebios, aby oddzielały dzień od nocy i były znakami dla oznaczania pór, dni i lat. Niech będą światłami na sklepieniu niebios, aby świecić nad ziemią. I tak się stało. I uczynił Bóg dwa wielkie światła, większe światło, aby rządziło dniem, i mniejsze światło, aby rządziło nocą oraz gwiazdy. I umieścił je Bóg na sklepieniu niebios, aby świeciły nad ziemią. I rządziły dniem i nocą oraz aby oddzielały światłość od ciemności. I widział Bóg, że to było dobre. I nastał wieczór, i nastał poranek, dzień czwarty. Potem rzekł Bóg, niech zaroją się wody mrowiem istot żywych, a ptactwo niech lata nad ziemią pod sklepieniem niebios. I stworzył Bóg wielkie potwory i wszelkie żywe, ruchliwe istoty, którymi zaroiły się wody według ich rodzajów, nadto wszelkie ptactwo skrzydlate według rodzaju jego. I widział Bóg, że to było dobre. I błogosławił im Bóg, mówiąc, rozradzajcie się i rozmnażajcie się i napełniajcie wody w morzach, a ptactwo niech się rozmnaża na ziemi. I nastał wieczór, i nastał poranek, dzień piąty. Potem rzekł Bóg, niech wyda ziemia istotę żywą według rodzaju jej, bydło, płazy i dzikie zwierzęta według rodzajów ich.
I tak się stało. I uczynił Bóg dzikie zwierzęta według rodzajów ich i bydło według rodzaju jego i wszelkie płazy ziemne według rodzajów ich. I widział Bóg, że to było dobre. Potem rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na obraz nasz, podobnego do nas, i niech panuje nad rybami morskimi i nad ptactwem niebios i nad bydłem i nad całą ziemią i nad wszelkim płazem pełzającym po ziemi. I stworzył Bóg człowieka na obraz swój, na obraz Boga stworzył go. Jako mężczyznę i niewiastę stworzył ich. I błogosławił im Bóg i rzekł do nich Bóg, rozradzajcie się i rozmnażajcie się i napełniajcie ziemię i czyńcie ją sobie poddaną. Panujcie nad rybami morskimi i nad ptactwem niebios i nad wszelkimi zwierzętami, które się poruszają po ziemi. Potem rzekł Bóg, oto daję wam wszelką roślinę wydającą nasienie na całej ziemi i wszelkie drzewa, których owoc ma w sobie nasienie, niech będzie dla was pokarmem. Wszystkim zaś dzikim zwierzętom i wszystkiemu ptactwu niebios i wszelkim płazom na ziemi, w których jest tchnienie życia, daję na pokarm wszystkie rośliny. I tak się stało. I spojrzał Bóg na wszystko, co uczynił, a było to bardzo dobre. I nastał wieczór, i nastał poranek, dzień szósty. <clears throat> Tak zostały zakończo- <clears throat> tak zostały ukończone niebo i ziemia oraz cały ich zastęp. I ukończył Bóg w siódmym dniu dzieło swoje, które uczynił, i odpoczął dnia siódmego od wszelkiego dzieła, które uczynił. I pobłogosławił Bóg dzień siódmy i poświęcił go, bo w nim odpoczął od wszelkiego dzieła swego, którego Bóg dokonał w stworzeniu. Takie były dzieła, takie były dzieje nieba i ziemi podczas ich stworzenia, w dniu, kiedy Pan Bóg uczynił ziemię i niebo. A jeszcze nie było żadnego krzewu polnego na ziemi, ani nie wyrosło żadne ziele polne, bo Pan Bóg nie spuścił deszczu na ziemię i nie było człowieka, który by uprawiał rolę. A tylko mgła wydobywała się z ziemi i zwilżała całą powierzchnię gleby. Ukształtował Pan Bóg człowieka z prochu ziemi i tchnął w nozdrza jego dech życia. Wtedy stał się człowiek istotą żywą. <clears throat> Potem zasadził Pan Bóg ogród w Edenie. Potem zasadził Pan Bóg ogród w Edenie na wschodzie. Tam umieścił człowieka, którego stworzył. I sprawił Pan Bóg, że wyrosło z ziemi wszelkie drzewo przyjemne do oglądania i dobre do jedzenia oraz drzewo życia w środku ogrodu i drzewo poznania dobra i zła. A rzeka wypływała z Edenu, aby nawadniać ogród, potem rozdzielała się na cztery odnogi. Nazwa pierwszej Piszon to ta, która opływa cały kraj Hawila, gdzie jest złoto.
A złoto tego kraju jest wyborne. Tam jest żywica, bdelium i kamień onyksowy. Nazwa <clears throat> drugiej rzeki, Gichon, to ta, która opływa cały kraj Kusz, a nazwa trzeciej rzeki, Hidekej, Hidekel, to ta, która płynie na wschód od Asyrii. Czwartą zaś rzeką jest Eufrat. I wziął Pan Bóg człowieka i osadził go w ogrodzie Eden, aby go uprawiał i strzegł. I dał Pan Bóg człowiekowi taki rozkaz: z każdego drzewa <clears throat> tego ogrodu możesz jeść, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy tylko zjesz z niego, na pewno umrzesz. Potem rzekł Pan Bóg: niedobrze jest człowiekowi, gdy jest sam, uczynię mu pomoc odpowiednią dla niego. Stworzył więc Pan Bóg z ziemi wszelkie dzikie zwierzęta i wszelkie ptactwo niebios i przyprowadził do człowieka, aby zobaczyć, jak je nazwie, a każda istota żywa miała mieć taką nazwę, jaką nada jej człowiek. Nadał wtedy człowiek nazwy wszelkiemu bydłu i ptactwu niebios i wszelkim dzikim zwierzętom, lecz dla człowieka nie znalazła się pomoc dla niego odpowiednia. Wtedy zesłał Pan Bóg głęboki sen na człowieka, tak, że zasnął. Potem wyjął jedno z jego żeber i wypełnił ciałem to miejsce. A z żebra, które wyjął z człowieka, ukształtował Pan Bóg kobietę i przyprowadził ją do człowieka. Wtedy rzekł człowiek: ta dopiero jest kością z kości moich i ciałem z ciała mojego. Będzie się nazywała mężatką, gdyż z męża została wzięta. Dlatego opuści mąż ojca swego i matkę swoją i złączy się z żoną swoją i staną się jednym ciałem. A człowiek i jego żona byli oboje nadzy, lecz nie wstydzili się. Tu pewnie skończę <coughs> na dziś. E, znana wszystkim jest nam ta historia. <coughs> Przepraszam, ale e, widzę, że Ewcia pisze, zaraz przeczytam komentarz. E, chciałabym Was właśnie zapytać, czy odczuwacie taki spokój i pokój, gdy to wszystko wybrzmiewa? Bo ja e, absolutnie, e, Pismo Święte działa na mnie uspokajająco, terapeutycznie. E, odczuwam właśnie taką błogość i taką ufność. Mm, taką ufność, że człowiek nie jest sam, że człowiek nie musi sam wszystkiego dźwigać na swoich barkach, że człowiek mm, został stworzony na obraz i podobieństwo Pana Boga, czyli doskonale i obficie. Wszystko, co Bóg stworzył, tu jest tyle razy podkreślane. Gdyby to zliczyć, to no nie wiem, ile byłoby razy.
Że to, co stworzył, było dobre, że Pan Bóg jest z tego zadowolony, jak to stworzył. Czyli czy to nie napawa nas nadzieją, wiarą w to, że jesteśmy tak stworzeni, jakimi chciał nas Pan Bóg stworzyć. A jak często my nie lubimy siebie, odrzucamy, krytykujemy siebie, wyszukujemy sobie różnych wad, e, taplamy się latami w kompleksach, nie żyjąc, tylko skupiając się na, na kompleksach. Nie dajemy sobie szans na rozwijanie się, bo ciągle mamy o sobie przekonanie, że się nie nadajemy, że to nie dla nas, że jesteśmy tego, na tego nie warci, że to, na to nie zasługujemy, że nie mamy potencjału. A stworzył nas Pan Bóg na swój obraz i podobieństwo. I był z tego zadowolony i powiedział, że to jest dobre. I stworzył kobietę. Tak, stworzył kobietę, którą się mężczyzna zachwycił. Stworzył kobietę, którą się mężczyzna zachwycił. Powiedział, a ta dopiero jest tak. Stworzył kobietę, którą się mężczyzna zachwycił. A jak często my myślimy, że się nikomu nie podobamy, że jesteśmy brzydkie, że, e, że nasz mąż pewnie ogląda się za innymi. Uwierz w to, że jesteś tak stworzona, że ma się twój mąż tobą zachwycać. <laughs> Co pisze Ewcia? E, to Duch Boży jest sprawcą porządku, harmonii, który skutkuje spokojem. Duch Święty porządkuje nas i... Na... Aha, Duchu Święty, porządkuj nas i napełniaj pokojem. Duchu Święty, porządkuj nas i napełniaj pokojem. Dokładnie, jak pięknie. Duch Boży jest sprawcą porządku, harmonii, który skutkuje spokojem. Pięknie to napisałaś, Ewcia. Bardzo dziękuję. Więc jakie na podstawie tego, co tu wybrzmiało, jakie wnioski e, masz ty, jak się każda z nas podzieli swoimi wnioskami, swoim w komentarzu, swoją refleksją, to popatrzcie, jak nam pięknie tutaj wybrzmi budowanie nie tylko siebie, ale siebie nawzajem. Wszystko, co Bóg stworzył, było dobre. To jest niesamowity wniosek, którego trzeba się trzymać. Choćby nie wiem co, trzeba się tego trzymać. Skoro stworzył cię i powiedział, że, je, że to jest dobre, że jesteś dobra, to tego się trzymaj. Nie doszukuj się swoich wad.
Że krzywy nos, że nie taki podbródek, nie? <clears throat> Nie takie włosy, jakbym chciała, bo mam kręcone, a chciałabym proste. <clears throat> Jest też powiedziane, że oddzielił światło od ciemności. Ja nie jestem znawcą, nie chcę tutaj jakoś wychodzić przed szereg, ale dzielę się swoimi własnymi przemyśleniami, że mnie to mówi, że Pan Bóg chciał, żeby był kontrast. Popatrzcie, ile razy, żebyśmy docenili dobro, musiało się, musi się wydarzać zło. Żebyśmy zauważyli dobro, to musi być na tle zła. Może nie musi, może złe słowo użyłam, ale jak często tak jest, że dopiero wtedy widzimy to, co dobre, <clears throat> jak istnieje ryzyko zła, jak, jak, albo jak, jak dzieje się zło. Ile razy mamy tak, i to jest warto sobie uświadomić, ile razy mamy tak, że <clears throat> często gdy do, dochodzi do ryzyka u, utracenia tego, co mamy, to zaczynamy dopiero to doceniać. Gdy pójdziesz na rutynowe badania do lekarza i on ci powie, że ma jakieś wątpliwości, chce zrobić badania jeszcze raz, to dopiero ci się uruchamia, dopiero nam się często uruchamia wtedy lęk przed utratą tego, co mamy, ale to, co mamy do tej pory, <clears throat> nie było w polu naszej wdzięczności. Nie? Czyli nie, nie, nie dziękowałyśmy za to wcześniej, nie, jakby nie, tak, nie było, nie było takiego ukierunkowania w myśleniu. <clears throat> Takie <clears throat> piękne wnioski tutaj można z tego fragmentu wyciągnąć, jak na przykład i stworzył mężczyznę i kobietę. Nie stworzył, e, mm, jak to teraz, nie wiem, w szkołach ma być podobno osoba uczniowska. Ja, nie chodzi mi o to, ja tu nie, nie wchodzę w, e, w te tematy, żeby nie krytykować, nie oceniać, nie chcę tego robić. Ale to jest źródło naszego stworzenia. Bóg stworzył mężczyznę i kobietę. I kilka razy jest podkreślone też, że wszystko, co stworzył, ma się rozmnażać według rodzaju swojego. I drzewa, i rośliny, i człowiek ma się rozmnażać według rodzaju swojego. Nie?
Takie <clears throat> fajnie jest sobie tak e, fragment po fragmencie, nawet od punktów czy od pauzy wypisać rzeczy, które mm, ja nawet polecam założyć sobie zeszyt. Załóż sobie zeszyt, jeśli chcesz. I wypisuj od pauzy to, co ci przychodzi jako wniosek, jako refleksja. Zobaczysz, co pięknego powstanie. Powstanie zeszyt z twoimi przemyśleniami. Powstanie zeszyt, do którego możesz sięgnąć, gdy ci będzie źle, gdy ci będzie ciężko, trudno. Może. Bo cię to nawróci na właściwe tory. Nie? To jest mm, piękne przesłanie. E, ja tak w pewnym momencie swojego życia zrozumiałam, że wszystkie te mm, e, mm, wszystkie mm, przykazania, czy te przesłania, które są właśnie w Piśmie Świętym, one nie są po to, żeby człowieka ograniczyć i mu utrudnić. One są po to, żeby nam dać wskazówki, żeby nam się dobrze żyło, tak? E, żebyśmy mm, dobrze ze sobą też współżyli. E, więc to są wskazówki. To są wskazówki. Kochane, e, bardzo Was pozdrawiam. E, dobrego dnia życzę. E, wspaniałych też refleksji życzę. E, myślę, że jutro sobie też e, dalszy ciąg e, przeczytamy, jakiś kolejny fragment, więc zapraszam też na jutro, jak macie chęć. Poczekam jeszcze chwilkę, może chce ktoś coś dodać. W międzyczasie może powiem, że moje książki, o których też wspomniałam, jak macie chęć zobaczyć, są na w w w kropka dorota ozog kropka p l. Ok. Całuję, pozdrawiam. Dobrego dnia, pełnego pięknej, budującej refleksji. <laughs>